Cześć. Dzisiaj nagram sobie oto ten zestaw. Zapraszam do oglądania. Tak na początku to zapraszam was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybujcie kanał. Taki tu przez, o, widzicie, tam na dole będzie szary. I z tego to już w sumie to tyle. Dzisiaj jest sezon. Tak ogólnie to chodzi o to z tym zestawem, że możemy tu tworzyć własną animację. Jest to wszystko z tyłu pokazałem. Przetestujemy sobie to wszystko i zobaczymy, co tam jest. Mamy tutaj jakieś zbudowania. Mamy tu różne, jak to należy zrobić, zbudować, podzielić aplikację i nagrać i tak dalej. To wszystko będziemy robić. Tutaj mamy wszystko rozplanowane ogólnie, w ogóle i ogólnie i w ogóle. A tu mamy ludziki. Tu też ludziki. Tutaj jakieś tam napisy, bla bla bla. W sumie to już nie jest takie ważne, więc z kartonu sobie wszystko zobaczyliśmy. Pakujemy sobie to wszystko. Zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Wygląda, sorry, że tego nie nagrałam, ale wymyśliłbym się, wymyślił, to się pokaże. O, mam paczkę drugą. Paczkę pierwszą. I taką dużą instrukcję plus takie tam tapety. To można nazwać. Bardzo, o, jeszcze coś tam jest. Mamy cztery takie elementy. I taki. No i paczuszka numer. Bardzo fajne. Odpakuję teraz instrukcję i zobaczę, jak to wszystko wygląda i w ogóle. Jestem bardzo tego ciekawy. Dobra. Otworzymy, mamy... Myślałem, że to trochę większe będzie. Trochę to większe wyglądało na kartonie, ale dobra. Są takie. To... A z drugiej strony jest tak. A instrukcja normalnie wygląda. O tak. W sumie ja wam tego nie będę grać, jak złożę. Składam, jak złożę, to do was wrócę. Nie wiem, za ile złożę. W ogóle, czy będę miał jakieś przerwy w wkładaniu, czy coś. Dobra, to zobaczymy jeszcze, ale jak złożę, to się widzimy, więc.
Do zobaczenia. Dobra, już zbudowałem. Teraz możemy sobie zaczniemy sobie omawiać ludziki. Najpierw może w sumie powiem, że dostaliśmy bramki takie, o taką i taką dostaliśmy. Więc bardzo fajnie. O, dobra, tu zestaw położyłem. Zdajemy to bez spoilerów. Tak, odcinek, nie, w sumie nie kolejny, bo kolejny będzie z czegoś innego. Tylko tam, nie wiem, za 2 tygodnie czy nie, w sumie tam, no nie wiem, za jakiś czas będzie na pewno tego recenzja, więc dobrze. Ogólnie w sumie się zacznijmy ludzikami, później to wszystko sobie omówimy. I dobra, najpierw to teraz tak bardziej pozbieram. I dobra, widzimy się zaraz. Postanowiłem, że pierwsza będzie taka postać. Mamy tu do niej przyczepiony taki kijek, nazwijmy to kijek, to jest hak, to jest kijek, nazwijmy to jest kijek. Jeśli tak poruszymy, to wtedy będzie to otwierał. Się w sumie to fajnie wygląda, bo nawet patrz w telefonie nie widać zbytnio tego, można robić, że chodzi, w ogóle fajnie. Moim zdaniem bardzo fajnie, tak to się z tyłu prezentuje. Ma takiego kwiatka tu z góry, oczko jedno żółte, drugie zielone, tu wszystko ładnie widać. Chociaż tak ten, ale patrzę w kadrę, bo muszę zobaczyć, jak to się nagrywa. Ale ogólnie bardzo fajnie. Więc pierwsza bardzo pomysłowa rzecz. To jeszcze się tu zajmie, mnie może nie będzie tak zwisać. O, zrobiłem, więc dobrze, więc widzimy się przy kolejnej postaci. Kolejna będzie z takiej też ekipy, o, też ma taki, jak ja to nazwałem? Jakiś, co chwilę zmieniam nazwę, ale teraz to będzie sznurek. O. Teraz kolejny z tej ekipy jest to, znowu tak spadło, ale dobra, jest to taki, jest to taka chyba królowa, bo ma koronę, tak mi się wydaje. Nie byłem szczerze jeszcze na tym filmie, bo nie miałem jakoś czasu, byłem coś chory i w ogóle nie byłem. Ale kupię na pewno płytę, jak będzie jakoś tak się coś, że nie poszedłem. Niestety się odrywa koronę ten. Ma ona też taki, wiecie co, patyk? Patyk, tak, to nazywam patyk chyba. Dobra, ale ma taki uśmiech. Jej, jak to przybliżam do kamery, tak trochę strasznie wygląda. Dobra, i tak możemy ruszać i bardzo fajnie. Więc dobra, przejdźmy do kolejnej postaci. Ale gapa ze mnie. Jedna ma taką twarz i taką. Jedną taką, a drugą taką nie powiedziałem, widzicie? No, więc teraz już teraz taka kicia różek. Zła kicia różek. Znaczy nie zła, ale taka wkurzona. Złą twarz, też ma taki patyk. Ja to patyk nazywam? Nie wiem, dobrze, niech będzie patyk. Ale ma, no, kicia różek, ma taki ogon fajny. Czerwony, ostry.
I ogólnie tak się prezentuje. Trochę sorry za jakość, bo chyba nie jest zbyt dobra, ale nie, ogólnie bardzo fajnie i też możemy robić tak, ten. Jest pewnie z tego wyjdzie jakaś 20-minutowa recenzja, ale dobra. Kolejna postać będzie to taki ludzik. Kurde, nie wiem, czy to jest ludzik. Będzie to taki potworek. Też ma taki patyczek. I ma oczko, takie wielkie. Jeszcze raz.
U wielkie. U wielkie.
Więc ma takie oko wielkie. No, więc tak się prezentuje. Jest taki czerwono-niebieski i fajnie. Przejdźmy do kolejnej postaci. Dobra, kolejna postać jest to Enet. Już Eneta mam z gazetki, która tam jakoś, pamiętam, w zimę wychodziła. Chyba ją wrzuciłem. Ja ją teraz wrzuciłem, to ja się teraz... Nie, wrzuciłem. Wrzuciłem, na pewno wrzuciłem. Bo niektóre się jednak nagrywam, ale jednak nie wrzucam, bo coś się spóźnia albo coś. Ale ma on kubek, ma dwie twarze, też tak, taką i taką. Ale tamten Emmet miał taką inną twarz, więc fajnie i tak ma biały kubek, taki strój. Zapraszam do zobaczenia tego filmu, gdzie nagrywałem tę gazetkę z Enetem. Pewnie gdzieś tu wam się trochę wyświetlać na ekranie. Ja, ogólnie bardzo fajnie się prezentuje, więc przejdźmy do kolejnej postaci. Dobra, kolejna postać będzie taka dziewczynka, która jest na takiej gwieździe. Nie wiem, jak ona się nazywa. Mówię, nie byłem na tym filmie. Byłem na jedynce, ale na dwójce nie byłem. No, ma włosy, zdajmy może ją z tego. Ma drugiej twarzy nie ma, ma takie niebieskie włosy, taki pistolecik, serduszko i fajnie. Gwiazd też ma taki patyczek, ogólnie fajnie się to prezentuje. Jeśli tak robimy taką animację, że ona tak sobie leci, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, tylko musimy uważać, bo to jest dosyć krótkie, żeby tak pokazać i ogólnie można bardzo fajnie to coś. O, cień się tam odbija, o tam, no. No, więc przejdźmy do kolejnej postaci. Może już nie będę mówił,
Kolejnej postaci.
tylko powiem jakoś tak inaczej, jakoś tak. Przejdźmy do kolejnej jakiejś tam postaci, jakieś tam. Nie, dobra, postaci, no, postaci. Dobra. I mamy takiego, nie wiem, jak on się nazywa, na kartonie, napisane na kartonie. Jak on się nazywa? Na kartonie to napisał, zawsze pisał na kartonie. Ej, nie piszę, ej, to jest... Ej, zawsze pisał, patrz. Zawsze pisała, nie są podpisane te postacie. Ej, wejdźmy sobie przypadkowo zestaw z nim. Aga, to są podpisane postacie. Kai i tu jeszcze ktoś. Tego też będzie recenzja. Więc jak ktoś nie ogląda filmu, to nie wiem, jak się ta postać nazywa. Ale dobra, do rzeczy. Mamy tą postać. Tak wygląda twarz, taka śmiejąca się, tak złośliwie, ho, ho, ho. I tu jest taka druga twarz. Co jest z tą jakością dzisiaj?
Muszę czekać, aż mi załapie. Nie wiem, czy mi załapie, ale wam chyba zrobię zdjęcie. Gdzieś wkleję. Ale dobrze, bardzo fajnie. Postać ogólnie bardzo ładnie się prezentuje. Ma taki jakby pistolecik. W sumie to jest pistolet, ale dobra. Ma taką kamizelkę i bardzo fajnie, fajnie. No więc kolejna postać. Dobra, no teraz kolejna postać była to... Jak ona się nazywała? Jak się ta dziewczyna nazywała z Lego Przygód? Kurde. Sprawdzić. W internecie nie chciało mi się szukać, ale to chyba Lucy była, z tego co pamiętam. Ale dobra, tak. Będę mówił Lucy, najwyżej będę mówił źle. Możecie napisać w komentarzu, ale to była Lucy raczej. Dobra, ma ona jedną... Nie, dwie, przepraszam, twarze, jedną taką bardziej o, jakoś mi wreszcie nie. Szybko się pochwali. Dobra, no, więc ma taką aż lepszą, taką gorszą, ma taką kuszę. To jest bardzo spoko. Pokażę wam. Ładny nadruk. O, i z bliska ma taką twarz. Teraz pewnie pomyśleliście, o, zajmie się samą budowlą. Nie, bo jeszcze dostaliśmy taki pojazd. Taki samochodzik, jest to no spoko pojazd, ale troszeczkę mnie denerwuje, ponieważ patrzcie, gdy obraca się 360 stopni, możemy tak wariować nim, ale patrz, gdy jedziemy, o, no to trochę nam się słabo to przekręca, byśmy musieli jechać po biurku, byśmy musieli jechać i tak po tych klockach to słabo, patrzcie. Uwaga, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. O, po biurku tak jedzie, a po klockach tak. Chciałem wydać jakiś jeszcze lepszy dźwięk z balona. Mówię, w montażu jakoś dorobię i będzie jakiś lepszy, a tu mi balon pękł. Dobrze, ale dobrze, no właśnie, więc teraz się zajmiemy waszą oczekiwaną budowlą. Zapomniałem powiedzieć, że do tego została jeszcze dołączona aplikacja, pobierzemy sobie ją na koniec, przetestuję wszystko, zobaczę co i jak, więc no, nie martwcie się, więc dobra, zaczynam. Mam nadzieję, że nie wejdzie jakaś z tego bardzo długa recenzja. Dobrze się nagrywa. Źle się nagrywa, wezmę tego balona, wyrzucę. No. I tak to wygląda, jest takie...
Przesuwa się. Możemy tu włożyć telefon, pokażę wam, jak tam w telefonu wygląda w tym. Więc ja pstrykam palcami i telefon się tam znajdzie. Założycie się? Dobra, więc 3, 4. Telefon tu jest, możemy poruszać tym. Wcale nie robię tak montażu, tak naprawdę jest. Jest bardzo fajnie, że tak o coś takiego zadbali, bo nie każdy ma statyw. No nie każdy ma, o tak pokażę jeszcze. Nie każdy ma. Bardzo fajnie się przybliżymy, przybliżyć chcę. Się nie nagrywało, więc nie wiem, czy to się nagrywało, więc nie. Ale dobra, ogólnie to fajnie, że pomyśleli o takim czymś, bo nie każdy ma statyw jeszcze do nagrywania i też, coś przepraszam, ale chcę to przybliżyć ogólnie. I możemy wywołać emocje światła. Tutaj możemy sobie dostosować z telefonem, jaki mamy duży, żeby wszystko się zmieściło. I ogólnie możemy tu posadzić jako że taki reżyser. Tu siada i nagrywa, więc dobra, tu mamy u góry takie statki. Ja tu jeden taki mam. Ała, kurczę, się walnąłem o biurko. O, dobrze. To nieważne, to nie jest ważne. Najważniejszy jest film, żeby dobrze nagrać. Też jest na... O, już jak spadł, to wam pokażę, więc dobrze. W środku jest taki dinuś. Pamiętam, jak lubiłem dinozaury kiedyś. Taki niebieski dinozaur. Jest w takim stateczku, wszystko się tu psuje, kurczę. No, więc upiekłem. Nie no, wszystko mi spada. Ojeju, jeju, ale ogólnie bardzo fajny, myślę, ten stawi taki pojeździk. Taki mały, ale bardzo fajny moim zdaniem, więc przymocujmy to. I ogólnie to się tak prezentuje, tylko wiecie, jaki jest minus? Że to tak opada, jak to, patrz, ma być. Ogólnie możemy sobie to tak przybliżyć i powinno być tak, ale ja to mam. Patrz, jakie to jest wygięte. Ja wam to pokażę. Patrz, jak to wygięte jest, nie? Słabo trochę to wygląda, więc... To jest drugi minus tego zestawu, ponieważ to był pierwszy minus, fajnie, że można obrazić, no ale wiecie. A to jest taki właśnie, no. Ten statek jest o wiele moim zdaniem lepszy, możemy bardziej nim, patrzcie, kierować. Tutaj u góry tak, o, pokażę. Możemy, tu mamy taki bardziej, możemy o wiele bardziej nim kierować. Szkoda, że nikt tam w środku nie może siedzieć, ale mówiłem nim o wiele bardziej pokierować. Jeju, nawet to spadło, widzicie?
O nie, bardzo fajny stateczek. I mam tu jakieś takie światło tu u góry. O. I mamy taki plakat, to fajnie, fajnie. I z tyłu też jest. A z tyłu to tak wszystko wygląda. Jednej rzeczy był niedobrze, patrzcie, przemocujmy sobie tego ludzika i na przykład załóżmy, nie wiem, załóżmy sobie, no tego i pokażę wam zaraz, tylko muszę odłożyć tę kamerkę. Że ona się ruszałem, że chwytam za taki jeden czerwony kloszek z tej i z tej strony. I wtedy możemy po prostu się ruszać. Po prostu ten go goni czy coś. Bardzo fajnie. Teraz z tej strony wszystko pokazałem, teraz w aplikacji wam to nagram telefonu, więc widzimy się, jak będę nagrywał na telefonie, a później jeszcze ocenię i w ogóle i pewnie będzie z tego jakiś długi film. Ale dobra, pa. Więc to do zobaczenia za. Dobra, to się kameruje. Dobra. I ogólnie możemy, tu robimy zdjęcia. Fajnie jest to wszystko pokazane, widzę. Ogólnie możemy z tego tworzyć fajną animację. Wcześniej nagram jakiś taki kawałek film. Zrobimy, czekajcie, no nie. Zobaczymy na tworzenie filmu, potem zobaczymy to wszystko. Ja chcę nagrać nowy film z tego właśnie, więc... Czym ja to na początku nagrałem taki głupkowaty troszkę, ale patrzcie, jak to wyszło. Patrzcie na jak to wyszło. Na początku kiedyś taki słaby, tego nie nagrywałem, ale później zacząłem teraz. Tu zaczęło się teraz chyba nagrywać. O tak. Nie, teraz będzie to. No ogólnie tu możemy dodać jakieś dźwięki i w ogóle, że to było tak jak w prawdziwym filmie. Dobra, to załóżmy, że to zedytowałem. To możemy chyba wrzucić nasz film. Zobaczymy chyba film kogoś. Aha, no. Dobrze. Dobra, ja sobie dodam. Dodam? Czekajcie, ja chcę sobie jeszcze raz. Trzeba opanować. Chcę jeszcze raz sobie na przykład... Nie, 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 nie. Następny... Nie wiem, czekajcie, ja to muszę sobie chwilę, czekajcie. Poczekajcie chwileczkę. Dobrze, akurat skończyłem, zrobiłem przerwę nagrywania, akurat teraz się zrobiło, więc...
Dobra, już akurat włączyłem nagranie i to się zaczęło nagrywać, więc... Dobra, więc robimy sobie animację. Możemy tu tak robić i bardzo fajnie, moim zdaniem. Bardzo fajnie możemy robić tą animację. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. No, więc tak to wszystko. Byłem, przepraszam, że byłem trochę cicho, ale no. Dobrze, więc teraz zrobimy, że chcę przetworzyć ten film. Zobaczymy, jak to wyjdzie fajnie. Dobrze, ja chcę obejrzeć ten film, więc dobrze. Jak to zrobić, kurde? Dobra, może dodajmy sobie jakieś dźwięki. Będzie jakiś długi pewnie, ale dobrze. To robimy sobie start. Dodałem jakieś tam byle jakie zdjęcia, ale dobra. Kurde, dobra, tu możemy też kolejne jakieś rzeczy dodać. Nie wiem, o co chodzi. Dobrze, ale zrobimy sobie dalej. Czy na pewno chcesz już edytować film? Teraz skończymy. Dobra, teraz mamy ten film. Nie, to nie jest ten, to jest ten film. I obejrzyjmy go sobie. Zobaczymy, jak on wygląda. Aha, bo ja na początku tak robiłem, jeszcze nie wiedziałem, o co chodzi dokładnie. Ale nie, tu było naprawdę spoko, więc naprawdę fajnie. Możemy komuś mu udostępnić ten film, ale coś tam musimy zrobić chyba. Ja zobaczę i do was wrócę. Zaraz.
Dobrze, to tak w ogóle wszystko z tego. Już opanowałem dosyć to. I tak, właśnie to tak wyglądało. Trzeba się zalogować, żeby wrzucić. Dobra, jestem ten. Skończę nagrywać to ekran, więc widzimy się dalej. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Koniecznie zasubskrybujcie kanał. Zostawcie łapeczkę, napiszcie komentarz. Tak to wszystko wyglądało. Więc zostawcie łapeczkę, subskrybujcie. O, uwaga, uwaga, teraz ważna rzecz. Tutaj widzicie ten samolot? Nie wiem. Uwaga, na tym właśnie tym samolocie znajduje się przycisk z napisem subskrybuj. Taki sam przycisk musicie kliknąć tam na dole i będzie szary. I bardzo dziękuję. No, więc dobra, subskrybujcie, łapkujcie. Ja to naprawię, bo mi spadło, ale dobra, napiszcie jakiś fajny komentarz. Widzimy się tam, nie wiem, kiedyś w następnym filmie się na pewno zobaczymy. Dobra, film pewnie będzie... O, jeszcze nie powiedziałem jednej ważnej. Postaram się nagrać jakąś fajną animację i wtedy w sobotę, nie wiem jeszcze o której godzinie, wrzucę jakąś fajną animację właśnie z pomocą tego. I dobrze. A i dobra. Do zobaczenia. No i